Mary. Czy naprawdę jesteś w tym mieście?
Gdy uda mi się zasnąć, śni mi się to miasto. Silent Hill. Obiecałeś, że mnie kiedyś znów tam zabierzesz, ale nie zabrałeś. A teraz jestem tu sama, w naszym specjalnym miejscu. Czekam na ciebie.
Dostałem list. Podpisany był imieniem Mary. Imieniem mojej żony. Nie do wiary. To nie może być prawda. Tak sobie wmawiałem. Mary zmarła przez chorobę kilka lat temu.
Więc czemu jej szukam? Nasze specjalne miejsce. O co mogło jej chodzić? To miasto było naszym specjalnym miejscem. Czy Mary może tu być? Czy naprawdę żyje? Czeka na mnie?